Malowniczo usytuowana, bo na Górze Parkowej, w centrum Parku Chrobrego, wieża ciśnień, nazywana Wieżą Bismarcka, kiedyś pełniła funkcję kawiarni, tzw. Parkowej, a wcześniej restaurant Bismarck. Na obecną chwilę jest to obiekt zamknięty dla turystów i mieszkańców Lęborka. Jednak są prowadzone prace nad zmianą funkcjonalności tego miejsca w ramach projektu zagospodarowania Parku Chrobrego oraz terenów do niego przyległych.
Jest taka koncepcja, koncepcja kompleksowego zagospodarowania nie tylko parku, ale tych terenów przyległych, czyli skateparku, terenów po tym odkrytym basenie, przygotowanie, opracowanie właśnie przystani kajakowej na rzece Łebie, wybudowanie amfiteatru w parku, przygotowanie właśnie ścieżek tutaj i rowerowych, ścieżek i takich i takich dydaktycznych, przepraszam, ścieżek dydaktycznych, takie, które bardzo ładnie możemy zobaczyć, które są rozmieszczone przez nadleśnictwo właśnie w bardzo ciekawych, ciekawych miejscach. Także rewitalizacja wieży jest jednym z elementów przywrócenia tego terenu, pięknego terenu mieszkańcom Lęborka i turystom.
Pomysłów na rewitalizację wieży jest wiele.
Jeden z wariantów przebudowy tej wieży ciśnień pokazuje zamontowanie z tyłu klatki schodowej i windy dla osób niepełnosprawnych, bo chcemy, żeby ta wieża ciśnień była dostępna dla wszystkich osób. I przygotowanie, znaczy przebudowanie, troszeczkę oczywiście zbyt <laughs> nieinwazyjnie, przebudowanie tego tarasu widokowego. Stamtąd rozpościera się piękny widok praktycznie na cztery strony świata, szczególnie w stronę Słupska, w stronę Gdańska. Przed nami wzgórza morenowe się rozpościerają. Także widok jest piękny, na pewno będzie to dużą atrakcją i dla turystów, ale myślę właśnie też dla mieszkańców Lęborka. Różne są pomysły, żeby zrobić tam w tych pomieszczeniach czy galerię, czy jakąś ekspozycję związaną właśnie z techniką, starą techniką, bo tam się zachowały te wszystkie urządzenia z początku XX wieku. Też jest miejsce, starsi wiekiem lęborczanie pamiętają, że była tam kawiarnia. Też jest taki pomysł, żeby tą kawiarnię reaktywować.
Urząd Miasta w Lęborku niebawem będzie składać odpowiednie dokumenty na uzyskanie środków unijnych na realizację wcześniej wspomnianego projektu.
Teraz jest szansa, żeby to zrobić kompleksowo. Park i otoczenie parku, właśnie skorzystać z tych środków finansowych z nowego rozdania 2014-2020 i takie projekty Urząd Miasta już do Urzędu Marszałkowskiego W tych na dniach składa. Myślę, że niedługo mieszkańcy dowiedzą się konkretnie, jak to będzie wyglądało.
Dzięki uprzejmości dyrekcji Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lęborku mogliśmy zwiedzić wnętrze wieży i zobaczyć, jaki widok rozpościera się aktualnie z wieży widokowej. Warto wspomnieć, że wieża została wybudowana na cześć niemieckiego kanclerza Otto von Bismarcka. Łącznie na całym świecie wybudowano ich 240. Ta lęborska powstała w roku 1912. Wybudowana jest na planie czworoboku z małą owalną wieżyczką. Będziemy bacznie się przyglądać planom rewitalizacji wieży i parku oraz informować na łamach naszego portalu.
Tego, można powiedzieć, pozytywnego.